Witam Was, moi kochani, bardzo serdecznie i cieplutko. Do tej pory pokazywałem Wam, jeśli chodzi o E S P Home Studio, w ogóle jeśli chodzi o E S P Home, e, przykłady wszystkie były oparte na jakich, e, procesorach, modułach? E S P osiem dwa sześć sześć. Moi drodzy, żeby właśnie przełamać ten, e, ten taki, e, stereotyp, to proszę bardzo, dzisiaj wziąłem, zawziąłem się na taką sporą płytkę, e, z E S P trzydzieści dwa. Tutaj widzicie z Salaka moduł E S P trzydzieści Espressif, E S P trzydzieści dwa, akurat W R U M trzydzieści dwa E. E, I to jest moduł, który jest osadzony na jakiej płytce? Zobaczcie, ona ma tutaj sporo różnych peryferiów, e, i kartę microSD, jakieś przełączniki, diodę nadawczą podczerwieni, odbiornik podczerwieni, słuchajcie, ma gniazdo Ethernet, ma przekaźniki dwa, ale to nie wszystko. C A N, C A N jeden, zobaczcie, ona ma wyprowadzony C A N. Można by się było C A N busem pobawić po... I, i właśnie ja po to wziąłem tą płytkę, bo na niej się pobawimy kilkoma rzeczami. Cóż to za płytka? Odwracamy ją na drugą stronę, tada! E S P trzydzieści dwa E V B Revision K i jest to płytka firmy Olimex, moi drodzy, jedna z fajniejszych płytek, ale oni mają jeszcze inne fajne płytki, również takie z P O E, czyli z możliwością zasilania tej płytki przez Ethernet, e, przez to gniazdo ethernetowe. Ja tu mam zwykłą, bez tego gniazda ethernetowego i na niej dzisiaj chciałem Wam pokazać, no bo tutaj też wiele osób prosiło, e, Mirku, a czy mógłbyś pokazać w końcu, jak zrobić, em, żeby można było w E S P Home czy w Twoim E S P Home Studio m, podłączyć się za pomocą właśnie Ethernetu. Do Ethernetu E S P Home przewiduje połączenia głównie właśnie z E S P trzydzieści dwa za pomocą, e, kilku albo wielu różnych rodzajów chipów. Przy czym można je podzielić na dwa rodzaje, tak zwane chipy z bardzo dobrym, szybkim interfejsem R M dwa albo poprzez chipy, które się kontaktują przez, e, S P I, gdzie procek E S P trzydzieści dwa kontaktuje się po S P I. To są trochę wolniejsze, ale wiecie co, do naszych celów wystarczy każdy z tych chipów. Ja oczywiście kupując taką płytkę Olimexa musiałem sprawdzić, e, jej dokumentację, więc proszę bardzo, przełączam się na drugą kamerę i otwórzmy sobie, e, schemat, bo można go sobie ściągnąć i proszę bardzo, schemacisko jest ogromne, prawda? Tutaj widać same połączenia, e, e, procka, e, ale my chcielibyśmy się podłączyć do Ethernetu, to proszę bardzo, tu jest część odpowiedzialna za Ethernet. Chip mamy LAN osiemdziesiąt siedem dziesięć A. Wprawdzie w E S P Home nie ma tego chipu dostępnego, tylko jest LAN osiemdziesiąt siedem dwadzieścia. Czy w takim razie tej płytki nie damy ra-, nie damy rady obsłużyć? Zaraz się okaże. Z E S P Home Studio podłączenie się do Ethernetu za pomocą takiego czy innego chipu to będzie pestka, to będzie jak splunięcie, jak zjedzenie kanapki z dobrym smalcem i szkwarkami, słuchajcie. Zaraz to będziemy robić. Ale żeby nie było, bo wiecie, zamiast po Wi-Fi, żeby przełamać stereotyp, bo po Wi-Fi to każdy już wie, jak się łączyć. No, E S P osiem dwa sześć sześć to się tam ustala, S S I D i tak dalej. Ale my tego nie chcemy.
Zapalamy papieroska. Bierzemy chip LAN ethernetowy i chcielibyśmy się w ten sposób podłączyć. Ale żeby nie było, że się tylko podłączymy, no to warto byłoby udowodnić, no dobra, w logach zobaczymy, że się podłączył do A P I i coś pokazał na przykład w Home Assistancie, ale fajnie by było na tej płytce czymś zasterować. Przecież ona ma przekaźniki. No to zobacz, zobacz ta, hopy, tutaj mamy dwa przekaźniki, proszę bardzo, jeden na G P I O trzydzieści dwa, drugi na G P I O trzydzieści trzy. Wykorzystajmy ten jeden, będziemy próbowali, jak już się połączymy przez ten Ethernet, zobaczymy, czy to jest ciężkie. <laughs> Wyklikamy to w pięć sekund w E S P Home Studio. To gdy połączymy się przez ten Ethernet, to w Home Assistancie po prostu będziemy, zrobimy sobie switch i będziemy mogli sterować tym przekaźnikiem on-off, a przy okazji będzie nam się na tej płytce zapalała diodka świecąca. Ot takie zadanie na dzisiaj. Czy to jest ogromne wyzwanie? Heh. Nie będę zdradzał szczegółów. Spróbujmy. Zobaczcie, jak zwykle przystępujemy do pracy. Mam E S P Home Studio, ja już mam wersję jeden zero sześć, ona lada moment będzie dostępna, a właśnie ma między innymi bardzo ważną poprawkę pod te chipy ethernetowe. No więc słuchajcie, klikamy, rozpoczynamy jak to zwykle nowy projekt. New. No to bierzemy New. Pojawia się potężne narzędzie naszego E S P Home Studio, czyli Wizard. Moi drodzy, tu sobie troszeczkę to zawężę, albo może nie, dobra, tak, to, to okienko musi być takie szerokie. No to je przytulę może troszeczkę, żeby za moimi plecami za dużo nie było. I teraz słuchajcie, wpis, wpiszmy sobie test, tutaj płytkę OLIMEX E T H. Będzie taki projekt. O, zobaczcie znowu Studio Sample Projects. Ten projekt będzie w samplesach, które wkrótce będą dostarczone do E S P Home Studio. Jeszcze nie w wersji jeden zero sześć, ale w którejś kolejnej, może po akcji, te samplesy wszystkie dostarczę jako kod źródłowy. Osoby, które będą miały licencję, będą mogły pobrać sobie ten kod, te kody źródłowe samplesów. Tymczasem zobaczcie, bo sami możecie to wyklikać. Nawet samplesa nie potrzebujecie. Nazwałem ją sobie. Zwykle domyślnie tu jest E S P osiem dwa sześć sześć. Zobaczcie, że przy E S P osiem dwa sześć sześć nie ma Ethernetu, ale gdy przełączymy się na E S P trzydzieści dwa, dochodzi nam zakładka Ethernet. Nas Wi-Fi, tfu, nie interesuje, więc przełączamy się na Ethernet. No i teraz cóż, scalak, scalaki, które są dostępne w E S P Home, to LAN osiemdziesiąt siedem dwadzieścia, jak mówiłem, I P sto jeden, K S osiemdziesiąt osiemdziesiąt jeden, R T L osiemdziesiąt dwa zero jeden, J L jedenaście zero jeden, D P osiemdziesiąt trzy trzy cztery osiem. To są chipy R M dwa z magistralą, która wymaga zdefiniowania tutaj swoich pinów do komunikacji. Pozostałe są, zwykle się podłącza standardowo, a tutaj widzicie, że te chipy wymagają podłączenia pinu do sygnału M D C, M D I O, do C L K, ale C L, do C L K musimy wybrać pin, który, do którego albo możemy doprowadzać sygnał clock z układu naszego scalaka internetowego, internetowego, ethernetowego, albo możemy sami w tańszych płytkach, niektórzy stosują takie coś, że wyprowadzają sobie z jakiegoś pinu E S P clock. On jest może mniej stabilny niż z takiego chipa. Lepiej użyć tego clocka z chipa, bo to wszystko jest wtedy ładnie synchronizowane, ale w tańszych płytkach no, robią to tak, żeby, że dają tego chipa bez oscylatora własnego i to wszystko taktują z E S P K. No można tak i tak. Ja domyślnie nastawiłem się i tu na płytce Olimex, jak sobie zajrzymy na schemat, nie wiem, czy to teraz na szybko znajdę, ale jak sobie zajrzymy na schemat tutaj w okolicy tego scalaka, to zobaczmy, gdzie jest C L K. Proszę bardzo, bo to chwilkę sobie, żebyście też zrozumieli, o co, o, zobaczcie, pin, piny M D C, M D, M D I O, to widzimy, że to jest G P I O dwadzieścia trzy, G P I O osiemnaście, ale mm, pin, pin związany z, z clockiem, gdzież on jest, gdzie tu jest nadawany clock, proszę Państwa, halo, halo, szukamy, szukamy. Chwilka. Właśnie szukamy, szukamy, ale nie przesunąłem, a tu zobaczcie, moi drodzy, jak jestem na tym, no kurczę, jestem na tym schemacie, przesunę w lewo, to tu mamy X T A L jeden C L K in, czyli ten stąd C clock leci na G P I O zero, a w związku z tym my będziemy musieli sobie ustawić, że nasz scalak pobiera clocka z G P I O zero. Jak widzicie, no podstawowe rzeczy już wziąłem, resztę widzimy, jak jest poustawiane. Warto by było jeszcze sprawdzić, jaki jest tak zwany fizyczny adres, pchy adres tego scalaka eternetowego. Co to jest ten fizyczny adres, pchy adres, bo to często ludzie nie wiedzą. To jest prosty adres, który się ustala za pomocą rezystorków, zworek. Niektóre są zwarte do masy, inne nie. I w ten sposób ustalamy adres. Domyślnie zwykle daje się adres zero, jak jest tylko jeden scalak. A dla, co to jest za adres? No bo takich scalaków można podłączyć do procesora kilka. To tak jak karty sieciowe w komputerze. Możemy dać jeden, drugi, jeden będzie działał na jednej podsieci, drugi na drugiej podsieci. No dobra, ale w prostych płytkach zwykle jest jeden i zwykle jest adres zero. No czasem producent ustawi jeden. Tu po tych zworkach jest ustawione, widać, zwarte do masy są te pchy adresy i, i on, te pchy ad, ad zero, jeden, dwa do masy, więc fizyczny adres będzie zero. Krótko mówiąc, zapoznaliśmy się ze schematem, z pinami, w związku z tym wiemy, że będziemy chcieli sterować zewnętrznym pinem, czyli musimy przygotować sobie e, oprócz tego, że a, tu, czyli tak, po pierwsze G P I O dwadzieścia cztery M D C z tego schematu, M D I O, G P I O osiemnaście. G P I O zero C L K i zobaczcie, że tutaj widzimy, że C L K jest G P I O zero, natomiast mode C L K external in, tak? Ale gdy wyłączymy tutaj sobie, przełączymy na out, no to wtedy musiałby być doprowadzony z E S P K trzydzieści dwa.
czy z jakiegoś innego źródła. No ale na płytce Olimex jest doprowadzony z tego scalaka, dlatego musimy zaznaczyć ten ptaszek w naszym kreatorze. P H I adres zero ustawiliśmy. Tutaj w płytkach tych Olimexa, które mają Power over Ethernet, można by było sobie zaznaczyć Use P O E i tam jest zwykle jakiś pin G P I O, za pomocą którego ten scalak jest, e, tam sterowany, jeśli chodzi o to zasilanie. W naszym przypadku nie ma. Ale jedna ważna kwestia. Zobaczcie, zrobiłem Ethernet i niektórzy ludzie nie wiedzą, jak tą płytkę uruchomić, no bo nie ma przecież scalaka osiemdziesiąt siedem dziesięć A. Gdy tak zrobię, no to niestety, gdybym zrobił ręcznie, to niestety E S P Home za chwilę przy kompilacji wywali stosy błędów. O, na szczęście w E S P Home Studio wszystko się rozwiązuje. Widzicie? Nieważne, czy macie scalak osiemdziesiąt siedem dwadzieścia, czy scalak osiemdziesiąt siedem dziesięć A, w przypadku innych tak już nie jest, ale w tym przypadku czy ten, czy ten, to zobaczcie, oczywiście kliknę sobie tu na chwilkę inny, kliknę ten, to zawsze wpisujemy, znaczy wpisujemy. Kreator nam do, zrobi dobrze, widzicie? Tylko poustawiamy te piny, już będziemy mogli kliknąć save. Ale co jeszcze będziemy potrzebowali? Przecież chcemy sterować przekaźnikiem. No to proszę Państwa, tu nie musimy oczywiście uruchamiać magistrali S P I, bo zobaczcie, te dwa chipy na końcu, jeszcze tylko pokażę, żebyście tak już mieli rozeznanie. Te dwa chipy na końcu, bo jak pomiędzy tymi się przełączam, to zobaczcie, zmienia się tutaj tylko typ chipa, ale ponieważ interfejs, e, R M dwa pozostaje ten sam, to te piny do sterowania też pozostają te same i możemy tutaj nimi sterować. Ale te dwa ostatnie chipy są na S P I. To oznacza, że gdybyśmy wybrali któryś z tych chipów, to musielibyśmy zaznaczyć magistralę S P I i ją skonfigurować. E, zobaczcie, co się stanie, gdy przełączę się na któryś z tych chipów. Klik. A tu nagle się zmieniły opisy, e, pinów, które mamy do definicji, bo mamy typ D M dziewięćdziesiąt pięćdziesiąt jeden, C S pin G P I O osiemnaście, albo go zmienimy według potrzeb i schematu naszej płytki czy modułu i s-, tylko do konfiguracji jest interrupt pin, zwykle się z niego korzysta, bo bez niego by trzeba było działać w poolingu z Ethernetem, co jest bez sensu. No i tu widać, że Ethernet będzie używał magistrali S P I. Gdybyśmy tak zrobili, próbowali skompilować, będzie błąd, dopóki nie zrobimy use S P I i, tą, i tej magistrali S P I nie skonfigurujemy na właściwych, e, G-, pinach G P I O. I pamiętajcie, że u-, w E S P Home Studio zwykle są przyjmowane, fa-, jest fajna konwencja nazw magistral, mamy I D S P, S P I bus i dlatego, gdy tu wybraliśmy jakiś scalak, który jest na S P I, on od razu też używa S P I I D, S P I bus, będzie używał tego busa. I tu obojętnie, czy będziemy na tym scalaku, czy na tym, konfigurujemy te dwa piny. Pięknie pomaga Wizard, ale gdy przełączymy się tylko na któryś z tych, od razu się pojawia więcej pinów, tutaj jest więcej do ustawiania. No mam nadzieję, że to widzicie. Ok, S P I, S P I nie używamy, to jest chip R M dwa, więc my chcemy sterować przekaźnikiem, to na pewno będziemy musieli zdefiniować jakiś pin G P I O output jako wyjście. To na pewno użyjemy komponentu output. No ale będziemy chcieli, żeby pojawił się w Home Assistancie, e, nasz przekaźnik jako switch. No to użyjemy sobie use switch, takich oto dwóch komponentów, proszę bardzo, to nam się pojawia. Jak na razie, zobaczcie, wyklikuję konfigurację, Prosto. Nie potrzebujecie do tego nawet kodu źródłowego, no bo któż tego nie wyklika razem ze mną w tej lekcji. Robię sobie save i powstanie już mój projekcik. Tutaj folderek z podfolderem components, proszę bardzo. Tak jest i mamy Olimex E T H, mamy nasz plik components, mamy output i switch. I teraz trzeba skonfigurować output. Mieliśmy G P I O dwadzieścia trzy, prawda? No to ja, żeby tutaj już za długo nie, nie tego nie robić, bo tu mamy jakiś tam template'ik, to sobie ustawiamy platform G P I O, pin, tak jak widzieliśmy na schemacie G P I O trzydzieści dwa, I D nadajemy mu relay G P I O trzydzieści dwa, nie musi być relay, może być tutaj przekaznik, tak jak chcecie z polskiego, przekaznik G P I O albo jakąś, jakąkolwiek nazwę chcecie, ale ja tu sobie przyjmuję jakąś swoją konwencję. No dobra, to w switchu, który ma się pojawić z kolei w Home Assistancie, będzie trzeba mu wpisać, e, od nic trudnego, wpiszemy mu po prostu to, bo sam switch jest w pliku głównym, platform output, tak, czyli Home Assistant będzie to widział jako tego switcha jako wyjście, name pojawi się w Home Assistancie relay G P I O trzydzieści dwa, e, output będzie skierowany na nasz właśnie, e, pin G P I O i tu jeszcze dodamy jeden parametr restore mode always off, czyli żeby przy restarcie, e, E S P Home tego, tego całego wsadu, żeby on był zawsze domyślnie wyłączo-, wyłączony. No chyba, żebyśmy chcieli, żeby zawsze był włączony, to możemy sobie zmienić na always off, na always on. Słuchajcie, koniec, wszystko. Ja wiem, że ogólnie się dużo nagadałem, minęło już piętnaście minut, gdy tymczasem zebrać to do kupy, to wyklikanie tego projektu, tylko oczywiście możecie na razie nie wierzyć, że to będzie działało. Robimy sobie, panie, save wall, <laughs> tak, ja sobie to zmniejszę, mm, i trochę pomniejszę to okienko. Robimy sobie, panie, save wall. I klikamy teraz już, przechodzimy do okienka z kompilacją, klikamy w, sobie tutaj e, i proszę bardzo, e, klikamy Edit, mamy nasz projekt z inputami, mamy ustawiony Ethernet, czy prawidłowo. No zobaczymy w logach, czy zadziała, czy nie. Ale najpierw przełączę się na drugą kamerę i zobaczcie, udowodnię Wam, że tutaj tak, podłączam sobie Ethernecik, albo może najpierw podłączę zasilanie. Zobaczcie, że płytka może być zasilana w ogóle z zewnątrz jakimś tam zasilaczem, chyba dwanaście woltów, nawet nie pamiętam, trzeba było sprawdzić dokumentacji, albo z U S B C, tędy też się programuje procka, Z U S B micro, ja tu mam te swoje magnetyczne wkładki ulubione, klikam i płytka doznała zasilania, słuchajcie. No to teraz sobie włączam kabelek ethernetowy, ponieważ on już był zaprogramowany, to tutaj diodki sobie już radośnie mrugają. Przełączę się zatem na nasz ekran, włączę też podgląd, żebyśmy widzieli, co się dzieje na tej płytce, czy będzie mrugała dioda, gdy będziemy sobie migali przekaźnikiem i możemy spróbować rozpocząć kompilację. Przypominam jak mantrę, tu jest E S P trzydzieści dwa. Pierwsza kompilacja na pewno potrwa dłużej. Ja mam wprawdzie bardzo szybką maszynę, jakiś tam i dziewięć, dużo pamięci, to u mnie zajmie to około czterech sześćdziesięciu sekund. U Was na wolniejszych komputerkach może to zająć dużo dłużej, ale to jest tylko zwykle pierwsza kompilacja, taka druga, długa. Później, gdy będziemy wprowadzali drobne zmiany do projektu, to ta kompilacja już nie będzie trwała tak długo. Przypominam to jak mantrę. A więc klikamy install, panie kochany, klikamy, do, żeby zaprogramować urządzenie. To jest u mnie na ta, ten Olimex się pojawił na com trzynaście i jedziemy. Oczywiście tu pojawia się jakiś warning, a to dlatego, bo chodzi o pin G P I O zero. To jest nic strasznego na żółto. Warning to jest tylko uwaga i tu zwracają nam uwagę, że uwaga, G P I O to jest strapping pin, czyli to jest pin związany z bootowaniem i tu nawet wprost podpowiadają, że on musi być przy starcie podciągnięty rezystorem i tak dalej, i tak dalej. Czyli to jest nic złego, ale bardzo fajnie, że w logu to dają, bo ludzie, którzy się nie znają, mogą do czegoś wykorzystać w swoim projekcie G P I O zero, podłączyć go do masy tak normalnie, no i będzie problem, bo płytka im przestanie się bootować. A tu jest wszystko opowiedziane. A więc startujemy. Ach, nie powiedziałem, tylko jeszcze może zatrzymam na chwilę, to od nowa pójdziemy. Jeszcze raz to wrzucę do e, Wizarda naszego. Nie powiedziałem, jaką płytkę wybrać. Słuchajcie, generalnie płytki Olimexa, te szczególnie z P O E, albo niektóre, które posiadają chipy P S RAM, y, y, trzeba użyć innej płytki tutaj devboarda. Wiecie co, te płytki, tak jak przy E S P osiem dwa sześć sześć, w zasadzie mogę użyć standardowej płytki E S P trzydzieści dwa devboard, która jest tak skonfigurowana, że ma cztery megabajty flasha, nie ma P S ramu, a wszystkie G P I O, nieważne jaki ten scalak jest na różnej płytce, ja mogę tutaj wykorzystywać ją, czy na tej płytce, jak mam schemat, czy nie, to będę wykorzystywał. Ale takim popularnym, tutaj popularną nazwą płytek dla tych Olimexów to są odpowiedniki japońskich, zdaje się, płytek Denki trzydzieści dwa W R U M, czy tam W-Rover, i po nich pozostało, i tutaj zobaczcie, Den, Denki, Denki trzydzieści dwa, o, taką płytkę można sobie też wybrać. I ona tak samo będzie miała tam przy kompilacji cztery megabajty flasha i tak dalej. Ale ja uważam, że E S P trzydzieści dwa Dev dla mnie będzie lepszy, na to Wam nie zwróciłem uwagę, żebyście tą płytkę tutaj wybrali. Oczywiście mamy Home A P I podłączenie do, do tego, ale dobra, mieliśmy to ustawione, to no, mogę jeszcze raz zrobić save, nic się przecież nie stanie, więc jeszcze raz klikam ciach tutaj, edit i jeszcze raz puszczam instalację. Trudno, no chwilkę to potrwa, ale no, na moim komputerze nie powinno to zająć dłużej niż pięćdziesiąt sześćdziesiąt sekund, a ja w tym czasie będę mógł się nagadać z Wami. Moi drodzy, jeśli to pójdzie, to zobaczycie też za chwilkę, że samo połączenie, tutaj nie będzie połączenia do Wi-Fi, nie będzie za długo oczekiwania. Ethernet to znaczy, że od razu się połączy z siecią, dostanie z D H C P jakiś adres I P. E, do, oczywiście moglibyśmy ustawić statyczny, ale to nie na dzisiaj. E, oczywiście e, połączenie z A P, o tu po drodze wyskoczyły nam jakieś tam warningi, ale jak są warningi, to się nimi nie musimy przejmować, nie będę teraz ich wyjaśniał. Generalnie jak to się uruchomi, to samo połączenie z A P I Home Assistanta będzie trwało dużo szybciej. O, tu też kolejne warningi dziwne wyskoczyły, ale nie martwcie się o nie.
I tutaj, słuchajcie, będzie połączenie z A P I Home Assistanta będzie dużo szybsze niż przez Wi-Fi. Tak się pracuje na Ethernecie. No trochę, o, zobaczcie, już się kończy, już jest generowany image. Widzicie, nagadałem się w międzyczasie, coś tam doprecyzowałem, proszę Państwa. No i czekamy, czekamy. Ja tu w międzyczasie sobie wezmę drugi mikrofonik, podłączę obok przekaźnika, żebyśmy słyszeli też oprócz diodki, którą będziemy widzieli, że mruga, to żebyśmy słyszeli, że przekaźnik nam klika. Zobaczcie, już się to wszystko wgrywa. I zobaczymy przede wszystkim w logach. Po logach poznamy, po jego czynach poznamy, czy się podłączył przez Ethernet. No to uwaga, leci sobie kabarecik. O, niestety, M A C error, nie dostał Maca. Coś poszło, proszę Państwa, jednak nie tak. Ach, no słuchajcie, czemu nie krzyczycie? Pokazywałem Wam tutaj, że te różne chipy, klikałem sobie, klikałem, no i co? Wyklikałem sobie, nawet nie zauważyłem w logach, że leci tam próba połączenia nie z chipem LAN osiemdziesiąt siedem, tylko z I P. No widzicie, I P sto jeden. Oczywiście tu muszę zrobić, proszę bardzo, dopiero teraz jak jest ten typ, to to jest właściwy typ i teraz będzie E S P Home dobierze sobie bibliotekę, która się będzie prawidłowo łączyć. Sorki, mój problem. Szybciutko jeszcze raz save, proszę Państwa, save. No niestety będzie musiało się to wszystko na nowo przekompilować, ale cóż, tam jesteśmy grzeczni harcerze, proszę bardzo, jest tutaj LAN, jest E S P D F trzydzieści dwa, LAN osiemdziesiąt siedem dwadzieścia, nie, a nie osiemdziesiąt siedem dziesięć, więc jedziemy, proszę Państwa, install, ciach i no niestety poleci, poleci od nowa. Moi drodzy, no takie pomyłki się zdarzają, ale myślę, że jak przejdziemy te pomyłki wspólnie, to później będzie Wam się łatwiej działało. Nie będę tego wycinał z filmu, bo tu chodzi też o to, żeby spotkać się z błędami, co się pokazuje, na co zwrócić uwagę, na co nie zwrócić uwagi, bo później niektórzy z Was, ja wiem, jako początkujący na przykład pytali mnie na Discordzie: Mirku, Mirku, a, a u mnie to się te fioletowe napisy dziwne nie pojawiają, a dlaczego u mnie się pojawiają żółte, a nie fioletowe, albo coś tam, tak? No to Wam mówię, to są logi, gdy się, gdy wgramy coś do mikrokontrolera, do E S P, no to on tutaj w tym okienku nam pokazuje wszystkie logi, pięknie wszystko opisane, dlatego Wam na górze pokazywałem ten żółty warning, nie trzeba się nim przejmować, gdzieś tam po drodze przy kompilacji przy E S P trzydzieści dwa często są jakieś warningi, którymi nie musimy się przejmować, jeśli to są żółte warningi, wszystko powinno działać. I teraz proszę bardzo, ruszyło i już jest, mamy połączenie z Ethernetem, dostaliśmy adres I P, zobaczcie, jak szybko wskoczyło. Pamiętacie przy poprzednich lekcjach, jak długo trwało, jak już wszystko było tu podłączone z Wi-Fi, to trzeba było czekać, czekać, aż będzie Home Assistant Connected. Na ten komunikat trzeba było dość długo czekać. Przy Ethernecie ciach i poszło. No dobra, to w końcu możemy, proszę Państwa, zajrzeć do naszego Home Assistanta. Otwieram sobie Home Assistanta, przechodzę do ustawienia, urządzenia oraz usługi. To urządzenie już mi się pojawiło w E S P Home. Zobaczcie, jak ładnie Olimex E T H jest. Kliknę sobie, nie będę tego dodawał do dashboardu. I co mamy? Relay G P I O trzydzieści dwa. I jak myślicie? Gdy teraz kliknę, to zadziała nam i tutaj, i tutaj paluchem pokażę, diodka się zapali, przekaźnik włączy. Słuchamy.
A, słychać było klik? Tyk, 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 tyk. Proszę bardzo. Przekaźniczek działa. Wszystko działa po Ethernecie. Jakby ktoś tam nie dowierzał, to słuchajcie, możecie sobie posprawdzać adresy I P tego urządzenia i tak dalej, ale jak widać w konfiguracji, jeszcze raz sobie wrócimy do tej, a tu zobaczcie, przy okazji widać było, że w logu też, że bawiliśmy się przekaźnikiem. Ostatecznie w konfiguracji zaglądamy i nie mamy ani śladu po Wi-Fi. Jest po prostu Ethernet. I co? Długo zajęło uruchomienie Ethernetu na takiej płytce? Prawda? I jak prosto od razu możemy sterować przekaźnikiem? Już Wam nie będę mówił, jak sterować drugim przekaźnikiem. Taką płyteczkę to w ogóle warto mieć Olimexa. One, to jest jedna ze starszych płyteczek, oni mają wiele nowszych płytek, ale ta na dzień dzisiejszy jest bardzo tania, bardzo fajna, bardzo ją polecam, żeby ją sobie wziąć nawet do nauki pracy z E S P Home przy yy, tym, przy, przy, yy, przy właśnie E S P Home, żeby sobie trenować, dlatego że tu mamy, jak mówiłem, i przyciski, i kartę S D, i diodę nadawczą podczerwieni, i odbiornik podczerwieni, mamy mnóstwo peryferiów, ale mamy przede wszystkim co? Jeszcze raz przełączę się na chwilę na drugą kamerę. Moi drodzy, my tutaj mamy, proszę Państwa, C A N jeden, a więc mamy magistralę C A N. A może by tak uruchomić C A N? O, panie, to będzie trudne, żeby uruchomić C A N w E S P Home, to niektórzy mi piszą, nie, nie, to jest zabawa już dla tych, co żują pszczoły. Nie, panowie, jak słusznie ktoś napisał w komentarzu pod jednym z filmików, my w tym kursie E S P Home i z E S P Home Studio nauczymy się żuć pszczoły. Więc jak chcecie kolejnym filmiku, żebym w kolejnym filmiku na temat E S P ków trzydzieści dwa na przykładzie tej płytki pokazał Wam jeszcze, jak sobie po kanie coś wysyłać, a może ciareczki po plecach, a może i odbierać, no to może tacy nie wszyscy się bawią kanem, nie wiedzą, o co chodzi, ale jest sporo osób, które się bawią, a miały zawsze problemy, żeby tego kana uruchomić. Taka płyteczka, jak widzicie, przepięknie, ma od razu driver. Tutaj jest w tym miejscu jest driver kanowski, Procek posiada kontroler, ten E S P trzydzieści dwa posiada jeden zwykły kontroler sprzętowy, więc proszę Państwa, możemy się bawić. A więc może w następnej lekcji, przełączam się z powrotem na tą kamerę, może w następnej lekcji w poradniku stworzymy sobie projekcik, który będzie się nazywał zgrabnie Olimex myślnik C A N, tak? Co wy na to? Żeby coś wysłać, odebrać, jak się tym pobawić, jak to przetestować, czy to będzie trudne, czy znowu Mirek wejdzie, chlas, chlas, klik, klik i będzie zrobione. No jak myślicie? Obstawiajcie, dajcie znać, ale dajcie też znać pod spodem w komentarzach, czy w ogóle chcecie tego kana, bo może będą dwie, trzy osoby na krzyż zainteresowane.
To szkoda pary. Para pójdzie w piach, ale może jednak chcecie kana. Kan to jest świetna rzecz. Zresztą możecie sobie, jak się nie bawiliście dzisiaj kanem, a wiecie, co to są R S-y cztery osiem pięć, R S-y dwa trzy dwa, to sprawdźcie sobie naszą książkę z naszego wydawnictwa na temat magistrali kan, to zobaczycie, z czym to się je, jak łatwo to się obsługuje. Tam jest to podane na przykładzie mikrokontrolerów A V R, ale co z tego, tylko na końcu troszkę kodów źródłowych. Natomiast wiedza jest przekazana w przepiękny sposób, żeby każdy, nawet początkujący jak zwykle, mógł zrozumieć, e, mógł zrozumieć, moi drodzy, magistralę kan od podstaw. No cóż, to by było wszystko. Ja uciekam. No myślałem, że wyjdzie mi tu piętnaście minut, ale po drodze były jakieś problemiki i bardzo dobrze. E, no i wyszło nam pół godzinki. A to myślę, że wcale nie jest taki zły czas. Także uciekam, zapraszam na kolejne poradniki, a będzie się jeszcze w nich działo, bo przecież będę pokazywał, jak niektóre rzeczy w E S P Home Studio można łatwo sobie wyklikać, pisząc minimum e, linii kodu, a jak widzicie, te linie kodu, e, to były tak naprawdę, to tylko tutaj, jak w-, w-, wgrała nam się templatka, to, to, tu też był output, to tylko sobie zmieniliśmy name, dodaliśmy output, żeby było na, skierowało na nasz, e, e, ten pin G P I O, e, to się dowiedzieliście może coś nowego, a w pinie też templatka była G P I O, był inny numer pinu i inna tutaj nazwa, a my to wszystko sobie pozmienialiśmy. No to tyle, tyle było pisania kodu, ale to chyba normalne, myślę, że zrozumiało już powoli dla każdego początkującego, tak, że tutaj nazywamy sobie nasz output G P I O jako relay G P I O trzydzieści dwa. Dzięki temu do switcha, który ma być w Home Assistancie widoczny i go widzimy przecież o tutaj, o tutaj ten relay G P I O, żeby on wiedział, że ma sterować właśnie naszym pinem G P I O. To by było na tyle, moi drodzy. Uciekam. Hej, pa, pa.